Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym, znaczy nie będzie dzisiaj odcinka, bo chciałem wszystkim złożyć, uczniom, nauczycielom, rodzicom i wszyscy, którzy pracowali w czasie edukacji szkolnej i tak dalej, i tak dalej. I też w czasie nauki. Rodzicom składam dużo pociechy z waszych dzieci.
Roller coaster!
Wszystkim dzieciakom, nauczycielom składam miłych, bezpiecznych i udanych, przyjemnych, pogodnych wakacji. I każdym uczniom życzę szybkiego i bezpiecznego powrotu do szkoły w 1 września. A wszystkim rodzicom życzę to samo. O. I dużo trudu poświęcacie, żeby wasze dziecko dobrze się uczyło. A wszystkim ojcom, tatom i tak dalej, i tak dalej życzę wszystkiego dobrego z okazji Dnia Taty. Dużo zdrowia, pociechy z dzieci i tak dalej, i tak dalej. I wszystkiego dobrego. Żeby wasze dzieci były zdrowe i tak dalej, i tak dalej. To wszystko, i wszystkiego dobrego, co sobie zamarzycie. I jeszcze raz życzę wszystkim wszystkiego dobrego. I dobrych świadectw na zakończeniu roku. To było na tyle. Do widzenia, do zobaczenia. Życzę wszystkim miłego piątku, miłego wieczoru, miłego weekendu i miłego świętowania z okazji Dnia Taty i zakończenia roku. To było na tyle. Do widzenia, do zobaczenia. Trzymajcie się, do zobaczenia.
PlayStation.